O! Kubon dodał nowy filmik.
Metin dwa. Dzisiaj czas na taki odcinek troszkę.
Ej, dajcie dla Kubona łapkę w górę, bo on się cieszył ostatnio, jak miał dwieście łapek w górę. Patrzcie, jak on był szczęśliwy.
Metin dwa. Dzisiaj odcinek bonusowy, bonusowy, ponieważ
Jak będzie tysiąc łapek, to robię świecę na krześle. A świecę mam zrobić. A jest na pewno? Nie no, jest pięćset osiemdziesiąt trzy widzowie. Nie zrobicie mnie w konia. F pięć? <laughs> No wiem, wiem, że was wkręcam, a wy jesteście mega spostrzegawczy, bo mam najmądrzejszych widzów. Już tylko sobie koszulkę włożę. Jak coś, to tutaj nie obsikałem spodni, tylko woda po umyciu rąk mi skapnęła.
Ja pierdolę, obszczał się.
Nie obszczałem się.
Siema. O, obszał się chłop.
Siema. Obszczał się.
Ej no kurwa, podziękowałbyś za suba, a nie się opierdalasz, nawet zgiftowałem jednego, a ty co ja pierdolę.
Posikał się kurwa, bo go Rumble na papier zjebał. O kurwa.
Wykonałem świecę. Dziękuję za wsparcie. Była pewna ona, nazywała się Natalia. Moje myśli o niej były jak chemikalia. Nadszedł moment spotkania, ten jebany czas poganiał. Wszystko poszło ciut za szybko, nie było, było się wzruchania szybko.